Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie, kochani, księży duszpasterzy pracujących w Waszej parafii i serdecznie ich pozdrawiam, księdza Stanisława, proboszcza, księdza Roberta i księdza Wojciecha, który przyjechał na Wielkopolskę, żeby mnie zaprosić osobiście i sfotografować. Dzięki temu, że teraz się widzimy i się słyszymy, mogę Was serdecznie zaprosić na misje, które będziemy przeżywać od czwartej niedzieli Wielkiego Postu, czyli tak naprawdę od 18 marca bieżącego roku, kiedy rozpoczną się nasze misje, które będą trwały aż do czwartku. Będziemy się cieszyć, że Jezus nas prowadzi, że Jezus nas prowadzi poprzez Kościół Święty, Powszechny, Apostolski, w którym jesteśmy od momentu Chrztu Świętego. Będziemy sobie chcieli wszystkie prawdy łączące nas z Bogiem poprzez posługę Kościoła sobie przypomnieć bardzo dokładnie, no i przeżywać radość z tego, że zostaliśmy wybrani i przeznaczeni do zbawienia. Jezus Chrystus stawia nas na drogach codzienności, ale poprzez misję chcemy sobie jeszcze bardziej uświadomić, że nie jesteśmy sami, że nigdy nie jesteśmy sami, że daje nam swoje dobre słowo, dobrą nowinę, która zawsze jest dobra, nawet jeśli nam w życiu jest bardzo trudno, ciężko i źle, to Jezus nas prowadzi również poprzez te trudne i ciężkie doświadczenia, żebyśmy wiedzieli tę prawdę, że idziemy za Nim, który przecież na krzyżu oddał swoje życie za nas wszystkich. I nie ma na tym świecie człowieka, za którego Jezus nie oddałby swojego życia. Mówię to do tych, którzy wątpią, którzy może mają jakieś trudne sprawy, mają pod górkę, czują się niezrozumiani, odrzuceni, pogrążeni w jakichś tam swoich różnych bezsensownych myśleniach, którzy uważają, że grzech już i tak zniszczył. Nie ma takiej sytuacji, z której nie dałoby się wydobyć. Nie ma takiego błotnego grzęzawiska, z którego Chrystus by nas nie wyciągnął, ani jakiejś ciemnej doliny, która by nam zupełnie przesłaniała Jezusa Chrystusa, Jego życie, Jego miłość, Jego potęgę w działaniu. Zapraszamy serdecznie na misję. Księża będą o tym przypominać, ale Was bardzo proszę, kochani, żebyście chcieli się autentycznie, szczerze modlić, by to był czas, kiedy będziemy doświadczać otwartego nieba. Starzy misjonarze mówią, ja tak słyszałem, że czas misji to czas, kiedy niebo otwiera się nad całą wspólnotą parafialną. Ja myślę, że niebo będzie otwarte, bo Bóg o to zadba. Natomiast potrzeba, żebyśmy otwierali także swoje serca. I o to już dzisiaj prośmy. Matka Boża, która jest przewodniczką w pielgrzymce wiary, jak o niej powiedział święty Jan Paweł II na Jasnej Górze, niech nas prowadzi w te objęcia dobrego Ojca. Szczęść Boże, zapraszamy!